Witajcie, z tej strony Scorpion, przed Państwem gra Diablo. Jesteśmy w komnatach Lazarusa. Idziemy właśnie go ubić. Ale będę tutaj troszkę dymu zapewne. Jest czarna jędza, to mamy koks, szmatę.
Porzuć swe głupie zadanie. Jedyne co cię czeka, to gniew mego pana. Spóźniłeś się, by uratować dziecko. Teraz dołączysz do niego w piekle.
Okej, spoko, Lazarusie.
Porzuć swe głupie zadanie.
No co jest?
Jedyne co cię czeka, to gniew mego pana. Spóźniłeś się, by uratować dziecko. Teraz dołączysz do niego w piekle.
Dobra, bijemy go. Mamy tutaj dwa koksy szmaty. Wow! Nie w tą stronę, patrzcie, ile ich tam jest. Dobra, to zrobimy inny motyw. Okej. Teraz jak one tu wejdą, to będą ginąć. Jest lekki chaos. Ale nic na to nie poradzimy. Tak tutaj się dzieje. No nie trafiłem jej. I patrzcie, będzie uciekać. <laughs> Ale i tak je dorwiemy. Wszystkie. No i dostała tylko raz.
<laughs> No dobre to jest. No i ścigamy teraz koksa szmatę. Oh yeah. No patrzcie, co za klientka. Jest, padła. I co nam dała? Miecz półtororęczny. Pięknie. Zobaczmy, czy mamy identyfikację. Uwaga. No, nie jest zły. Ale tutaj mamy odporność na magię i plus 2 do atrybutów. Zrobimy taki teścik. Czyli tu wszystko nam się obniżyło. Ale tylko obrażenia się zwiększyły. No, czyli tak średnio, muszę powiedzieć. Dobra. To idziemy dalej. Ubijać. Mamy Lazarusa. A, jeszcze te byczysy. Może je na spokojnie spróbujemy rozwalić. O, dostaliśmy level, super. O! Czarna jędza jeszcze tu, suczka przyszła. Teraz one nas będą ścigać. Szybko sobie przyłóżmy tutaj kilka miksturek. Chyba jesteś nasza. Jest. O, coś wypadło. Pierścień. Uuu, legendarny. Pięknie.
Tego bym się nie spodziewał. Bo bardzo, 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 bardzo rzadko wypada tego typu przedmiot, jak legendarne. To się raczej nie spotyka. Właśnie, mamy chwilę, to dodajmy sobie tutaj siłę. I troszkę nasze obrażenia się tu zwiększyły. Pięknie. Zrobiliśmy sobie skrót. Chodź tu, Lazarus. No cię będę teraz ganiał, tak? Dostał. Najlepiej go wróg. Tak jak widzieliście nieraz. A, ta. Będzie nam przeszkadzać jeszcze. Już po niej. Twardziel z tego Lazarusa. Jest nasz. Pięknie.
Twój obłęd kończy się tutaj, zdrajco.
O, i symiter. Szkoda, że nic lepszego nie dało. Padła. Jeszcze te musimy wykończyć. No nie uciekaj. No właśnie. Tu mamy wyjście. Ale my sobie zrobimy jeszcze tutaj taki mały obchód. Zobaczymy, czy ktoś został. No i tu mamy martwe dziecko. Niestety. Zadanie, jak widać, jest ukończone.
Możemy wracać teraz tam do teleportu. Nie tu. Się motam. No i tutaj, jak widać, otworzyła nam się droga do Diablo. Czyli do planszy 16, do samego pana i władcy Diablo. Ale teraz się udamy do wsi. Sprawdzimy sobie te przedmioty. Jak będą lipne, to sprzedamy.
Twoja opowieść jest bardzo ponura, przyjacielu. Lazarus z pewnością będzie się smażył w piekle za swe okropne czyny. Chłopiec, którego opisałeś, nie jest naszym księciem, ale wierzę, że Albrecht jest ciągle w niebezpieczeństwie. Symbol mocy, o którym mówisz, musi być portalem w sercu labiryntu. Wiedz, że zło, któremu stawiasz czoło, to sam mroczny pan terroru, znany śmiertelnym jako Diablo. To on został uwięziony w labiryncie wiele wieków temu i boję się, iż pragnie znowu siać chaos w królestwie ludzkości. Musisz przejść przez portal i zniszczyć Diablo, zanim będzie za późno.
No spoko.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Dobra. Zobaczmy te przedmioty. To jest nic. Ten sejmitar pójdzie na sprzedaż. To już widzieliśmy. Uwaga, a ten pierścień to? Myślałem, że coś lepszego, a to raczej takie słabe. W sumie zrobimy tak. Chwilowo sobie ten pierścień tutaj wyrzucimy. To resztę sprzedamy.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Naprawimy przedmioty. I zobaczymy, co, drogi kolego, dla nas masz.
Miecz mordu, a w pierwszej chwili pomyślałem, że to jest miecz Mordoru. <laughs> Nic nie masz. To co by tu zrobić? A, pójdziemy jeszcze do wiedźmy. Skoro mamy okazję, to czemu by nie?
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Czy coś możemy sprzedać? Tam był jakiś zwój jeden, który praktycznie nie będziemy używać. To chyba był ten. Okej. Pokaż, co masz. Jakie drogie czary. No tu niby można za 2 koła kupić, ale po co mi? Dobra, kupimy sobie tutaj kilka mikstur many. A, to jeszcze mieliśmy sprzedać, okej.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Dobra. Tyle powinno many starczyć, bynajmniej na razie. No to co? Idziemy jeszcze dokupić sobie kilka miksturek leczenia. Z jeden może eliksir siły albo zręczności, zobaczymy.
Może dwa, ale to później.
Co ci dolega, przyjacielu?
Co ty tu masz? Nic szczególnego. Dobra. To zrobimy tak. Weźmiemy sobie jeden eliksir siły, kupimy. Tyle chyba powinno starczyć, ale najpierw użyjemy sobie ten eliksir siły. Pięknie. No siły mamy, powiedzmy, że ok. Tylko nadal mnie martwi tutaj klasa zbroi. Trochę za mała. Atak, przede wszystkim atak jest mały, powinien być minimum 100%, 120 lub coś koło tego. No i obrażenia. Co my zadajemy? No bardzo małe. Powinniśmy mieć, podejrzewam, na tą chwilę, gdyby nam oczywiście ułożyło się lepiej i dawało przedmioty jakieś lepsze. Nie wiem. Z 70 do 95 obrażeń. Tak myślę, no. Zobaczymy zresztą, jak to wszystko, że tak powiem, wyjdzie w praniu. A zejdziemy jeszcze sobie do dzieciaczka. O czemu by nie? Hajc mamy? Mamy. Żeby na darmo nie chodzić.
Psst, tutaj!
Naprawdę? No dobra, jest niezniszczalny, super. No i co mi po tym? Jakby miał chociaż niezniszczalność plus 3 do wszystkich atrybutów. No to jeszcze spoko. No ale on kosztował ile? 440 tysięcy bodajże, tak? No to lekkie przegięcie, tak? Czy 44 tysiące, już nie pamiętam, jaka tam była suma.
No to nawet niech kosztowałby te 50 tysięcy. Prawie. To i tak dużo. Bardzo dużo. No to co? Tu wszystko mamy ogarnięte. Schodzimy na dół. I idziemy do Diablo. No i mamy poziom 16. Zobaczymy, jak tu nam pójdzie. Powoli, ostrożnie. Uuu. Ale was tu się nazbierało. Krwawi rycerze. Trochę za mocno wyszedłem. I wyszło was 50. Jak ja mam sobie z wami poradzić? No jest ciężko. No i mnie zabili. Mówię, bo ich tam za dużo wyszło. Próbujemy jeszcze raz. Ale tak powolutku, ostrożnie. Chyba mag pierwszy jakiś dostrzegł naszą posturę. No ale jakoś niechętnie chce przyjść.
Dobra. Rycerz wyszedł, ale jeden, czy dwóch, czy pięciu? To się okaże. Dostaję w ogóle? Dostaję. A twardy jest. Ile nam brakuje do następnego poziomu? Trochę nam brakuje. No cóż. Trzeba działać dalej. I pojedynczo ich wyciągać. Miało być pojedynczo, to wyszło znowu. Nie wiadomo ilu. Dobra, dwóch. Oni dostają co trzeci lub czwarty cios ode mnie. Niedobrze. Mają chyba przez to wysoki armor, czyli pancerz. Ale już kilku tutaj zabiliśmy. Czyli nie jest źle. No co mam tam wejść na szarżę? No weszliśmy. I mamy dwóch czy trzech rycerzy znowu. Nie taki mój plan był. Może teraz jeden wyjdzie. Rycerz oczywiście. Odporny na ogień i niewrażliwy na błyskawice. Super. Dobra. To teraz tam dwóch. Albo jeden wyjdzie, oby. Ole salwa tam poleciała.
Fajnie wyglądają. No nie, znowu kilku wyszło. Się za mocno posępiłem. O! Jeden obskoczył od razu krytyka. Nie! No ale to się okaże. Fajnie jeszcze obskoczyłem. No pojedynczo to oni są w miarę słabi. Nie ma co ukrywać. Myślałem, że jeden przyjdzie. Ech. Dobra, zobaczymy teraz, jak wyjdzie. Czy znowu wyjdzie 5, 6? Niby nie. Czterech. No to mamy pozamiatane. Jak zginę tutaj teraz, to trudno. No dobra. Ja myślę, że w tym momencie odcinek sobie zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!